Dobry wieczór, kochani, z tej strony Pisces Tarot się kłania tego wieczoru. Wiem, kochani, że czekacie na kolejne czytanie od Pisces Tarot. Dzisiaj troszeczkę w innej formie. Już oczyszczam karty i zrobimy sobie czytanko na szybkiego, co on, ona teraz do Ciebie czuje i co myśli. Wiem, że czekacie tutaj już cały dzień, obserwujecie na czytanie, więc już jestem. I sobie wybieramy, kochani, 6 kart i zobaczmy. Paź Pentakli, słuchajcie, wasza osoba idzie do Was najprawdopodobniej, słuchajcie, z jakąś propozycją. Będzie tutaj właśnie coś takiego od tej osoby szło. Myślę, że tutaj będzie jakaś właśnie taka propozycja, może spotkania, może jakiejś rozmowy. Widać, że tutaj będziecie mieli coś do wyjaśnienia na ten moment. I to będzie właśnie takie dla Was, bym powiedziała, oczyszczające. Możliwe, że Wasza relacja się tutaj poprawi z tą osobą, o którą pytacie. Patrzymy dalej. Wisielec, kochani. No tak, ta osoba teraz, no niestety, ale troszeczkę przechodzi swoją taką małą transformację. Ma dołki, bym powiedziała, psychiczne, troszeczkę jest w słabej energetyce, ma spadki energetyczne, więc na ten moment, jeżeli byście chcieli, jeżeli podziałać z jakąś tutaj, z jakimś działaniem, no to po prostu się wstrzymać na ten moment. Uhuhu, zobaczcie. No i najprawdopodobniej tej osobie wyszła nam wieża. Może się coś tutaj Wam zawalić, wiecie? Albo tej osobie, albo Wam. Może związek, może jakiś światopogląd. Możliwe, że jeszcze tutaj może się coś zmienić w tej wieży. Może, że Wasza relacja będzie zupełnie na innych zasadach, no, za innych zasadach szła i po prostu będzie się po prostu inaczej się rozwijać. Dobrze, patrzymy dalej. Król Mieczy. No, ta osoba będzie się Wam tutaj przyglądać, słuchajcie. Będzie ukrywać oczywiście swoje uczucia, swoje emocje. Nie wyjdzie do tego tak od razu.
Dobrze, kochani, to patrzymy dalej. O, kochani, on tu dobrze czuje. Tutaj w kochankach, słuchajcie, jednak jest to uczucie, jest ta miłość, jesteście razem. I zobaczcie, anioły nad wami czuwają, macie tą opiekę, jest ta opieka nad wami, więc tutaj ja myślę, że o nic się nie musicie martwić. I no, czuje ta do was osoba, do was tą chemię, ma to przyciąganie i może jeszcze tak naprawdę jeszcze się zastanawiać, czy z wami być. No i kochani, już ostatnia karta. Szóstka mieczy. No jeszcze ta osoba ma, słuchajcie, blokady tutaj w tych mieczach. Są powroty do przeszłości, was wspomina to, co było między wami, to, co was łączyło. Więc to tak, kochani, będzie wyglądać na ten moment. Więc podsumowując, jest uczucie, tak, zrobimy tak, propozycja, mamy tutaj tą blokadę, czyli ten spadki energetyczne, tu się może coś zawalić, tu już wiemy, że będzie ta osoba ukrywała swoje uczucia. Możliwe, że tutaj będzie to jakieś, możliwe, że może będzie jakieś spotkanie, może być, że będzie to na zasadzie możliwe, chociaż niekoniecznie romansu, możliwe, że będzie dłuższa relacja, jakieś tutaj właśnie spotkanie z tą osobą, kochani. Więc od Pisces Tarot to wszystko. Życzę Wam spokojnego, cudownego wieczoru, kochani. Pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie, obserwujcie kanał. Pozdrawiam, Pisces Tarot, pa, pa.